Siemano, siemano, Glitch Expa Fortnite, zostaw łapę, zostaw suba. Kiedy jesteśmy generalnie na mapie, to to jest mapa Tycoon. Um, no i za właściwie właśnie budowanie Tycoona dostajemy expa. Proszę bardzo, kupuję w tym momencie coś, dostaję za to dwieście sześćdziesiąt sześć expa i możemy sobie tak pofarmić i grać ze znajomymi um, i w ten sposób farmić fajnie expa. A oprócz tego możecie sobie tu zagrać ze znajomymi, możecie pójść sobie tutaj właśnie na zombiaki, które są w tym oto miejscu, postrzelać się z zombiakami i za to również dostajecie fajne ilości expa. Ja sobie gram na tej mapie obecnie przez jakieś dziesięć minut, a wbiłem już jeden poziom, może nawet więcej. Mam w tym momencie sto trzydziesty trzeci, także prawie dwa poziomy wbiłem w dziesięć minut. Możemy dobić sobie na szybkości jeszcze ten nowy poziom. Przypominam wam również, że im mniej gracie na mapkach, tym więcej dostajecie expa i proszę bardzo, sto trzydziesty pierwszy poziom wbity. Także ja dziękuję za film, do zobaczenia w kolejnym odcinku, no i co, cześć!